Dobry wieczór. Tak na szybko, bo dzisiaj w sumie nieco typowo, bądź nawet już tradycyjnie dla mnie, wracając z pracy, z laboratorium, wstąpiłem do paczkomatu, a tam czekały na mnie dwie rzeczy. Jedną z nich jest, były właściwie dwa paski, które zamówiłem od kolegi Adama, którego nie znam człowieka osobiście i to mój pierwszy z nim kontakt, gdzieś tutaj na naszych grupach handlowych. I powiem szczerze, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, jak te paski się prezentują, jakie są fajnie wykonane, aż potwierdzałem z nim, czy to na pewno jego ręczna robota, tak twierdzi. Kupiłem je normalnie u nas za swoją własną kasę, więc żeby nie być posądzonym o to, że, że robię jakąś reklamę koledze dziwną, to powiem tylko, to kolega Adam, którego nie znałem, a ja mam te paski dzisiaj odebrane i wręcz szczebiocę z zachwytu. Rewelacja. Paski paskami, ale dla Boldera kolor zielonego siadł tak, jak oczekiwałem, czy tak, jak miałem nadzieję. Także jestem mega zadowolony. Ten Boulder to, jak się okazało, wbrew pierwotnym oczekiwaniom, taki się zrobił paskowy u mnie. Ale paski były dwa, a drugi, jak przyjechał, to wylądował na Wratysławi S czternaście Chrono Rapide. Kiedyś mówiłem, że miałem S dwanaście w swojej kolekcji, sprzedałem i co nieco tego żałowałem. To jest właśnie taka metoda na pozbycie się tego żalu, że tak to ujmę. Taka nowa, zupełnie pewnie będę jeszcze o niej mówił. Wylądowała na brązowym pasku i mi się podoba. Ale skoro Wratysławia wylądowała na brązowym pasku, to pomyślałem, że mogę pokombinować jeszcze z paskiem z Wratysławi i wsadziłem na niego tego alpinista. I wydaje mi się, że to jest fajne. Może to jest bez sensu, że to jest taki wentylowany pasek a la chrono troszkę, ale, ale co tam, mi się podoba. Także tydzień się jeszcze porządnie nie zaczął, a już się kończy, bo to taki krótszy, a tu już się tyle podziało. W międzyczasie jeszcze też sprzątając w paskach znalazłem ten pochodzący, nie do końca wiem skąd, ale wsadziłem na niego alfę, bo też jej ładniej. A co? Niech ma. Także dwa nowe paski, jeden nowy zegarek i w sumie też jeden nowy pasek do starszego zegarka. Dzieje się. Ale mam z tego frajdę. Dzięki Bogu moja córka stwierdziła, że nie mam za dużo zegarków, więc to nie jest żaden problem. Miłego wieczoru. Dzięki. Cześć. I do zobaczenia.